Witamy Was ze stadionu w Głogowie GKS. Połóż to może jakoś tam być.
Coś się nagra.
Witamy Was ze stadionu w Głogowie. GKS Katowice w 15. już kolejce będzie tutaj goszczony przez miejscowego Chrobrego. Właśnie w tej chwili piłkarze obu drużyn wychodzą na boisko dość nietypowo, bo tak bieżnio. Z Głogowa witają Was i Szelu.
Błażej?
No liczymy, że po tych 5 meczach bez porażki, a też 3 zwycięstwach w ostatnich 4 meczach, 10 punktach, będziemy zdolni tutaj zgarnąć kolejne.
Zobaczcie, że nasza relacja 10 sekund szybsza niż w telewizji.
No dobrze.
Trochim. Pietrzak chyba nie stoi, bo mi zasłania tu ten słupek.
A więc jest uderzenie Pietrzaka i rzut rożny dla Gieksy.
Pietrzak nad murem, rykoszet. Szkoda, szkoda, ale rzut rożny to również dobra okazja.
Wołkowicza w polu karnym, zgrupowani w piątce zawodnicy.
Na krótko do Wołkowicza. Wołkowicz, prawa noga, wolej, ależ wolej złożył się, ale 2 metry od bramki, nietypowo, prawa noga. Jakby stwierdził, że skoro raz weszło, to próbuje dalej z prawej nogi.
Już mija rywala jeden z zawodników, dośrodkowanie będzie na prawą nogę.
No teraz dopiero dośrodkowanie.
Trzeba tę piłkę wybić. Teraz przewrot z takiego półwoleja uderzał. Jest lewa strona, będzie próba za chwilę pewnie dośrodkowania w pole karne. Już narożnik pola karnego, ścięcie na lewą nogę, dośrodkowanie. Wybijamy tę piłkę.
Powinien to Wołkowicz powalczyć, żeby wyszła z tego kontra i to robi.
Dobrze sobie głową zagrał.
Uwolnił się od rywali. Jeszcze uwolnił się drugi raz do Trochima. Trochim ma trochę miejsca, żeby wypuścić teraz drugiego skrzydłowego, ale tam jest Frańczak i do niego piłka. Ucieka już Wołkowicz, schodzi właściwie do środka. Frańczak dośrodkowanie, ale fatalne.
Zdecydowanie za mocne. Dobrze, bardzo rozprowadzona akcja, zwłaszcza podobało mi się u Wołkowicza. Jesteśmy cofnięci. Jest dośrodkowanie wysokie, musi Kuchta uważać.
Dośrodkowanie. Kuchta został. Lejmonas wybija i rzut rożny.
Raczej czekamy na to, co zrobi rywal. Teraz podanie na prawą stronę. Zabrakło Rafała Pietrzaka.
Pietrzak się zagapił się, Pietrzak za daleko był.
Lewa strona. Dośrodkowanie, a nawet strzał w stronę Mateusza Kuchty. Teraz też już widać, że jest w pełni sił w obronie rywala, ale znowu prawa strona. Prazdowski asekuruje Pietrzaka. Rywal biega w pole karne. Sugerują kibice, że Prazdowski zagrał ręką. Pokazuje sędzia, o i co teraz będzie? Albo rzut wolny przy linii bocznej, bo rywale pokazują, że ręka była w polu karnym, a więc tutaj wszystko będzie zależało od decyzji sędziego. W każdym razie jest stały fragment gry dla rywala. Ciekawe, czy będzie jakaś konsultacja, co tam sędziowie będą ustalać. Sędzia idzie, podchodzi i co? Rzut wolny, tak jest.
Rzut wolny. Odetchnęliśmy. No nie wiem, no wiadomo, że cieszymy się, że tego karnego nie ma, no bo rzut wolny.
Praktycznie z linii bocznej pola karnego. Mocne wstrzelenie, pomóż, że piłka przeszła w pole karne.
Strzał. Rykoszet wybija teraz. Czerwiński to wybijał, jeszcze taka przebitka, jeszcze to powinien ktoś wykasować, ależ teraz nakładka i będzie żółta kartka.
Oj, żeby ta piłka nie przeszła.
Jeszcze jakaś bijatyka się tam szykuje. Trochim pierwszy do walki.
No, przy próbie wybicia piłki przez naszego zawodnika takie zablokowanie ostre bardzo.
No tutaj żółta kartka jest ewidentna, no tutaj protesty kibiców, no bo teraz protesty będą się skupiać na sędzim, no bo jednak czy ta ręka była, czy praktycznie Gieksy.
Tak więc nie będzie chyba z Wołkowiczem tego manewru powtarzał.
Pietrzak, dośrodkowanie mocne, a nawet strzał i no strzał to może nie był Gieksy, błąd w przekazaniu krycia, Lejmonas na lewej obronie.
Tu jest Sędziak, prawa strona, 16 metr, Sędziak próbuje tam prostopadle wypuścić, ale bardzo dobrze Prażnowski.
Miejsca, żeby zagrać cross, dopiero teraz do Goncerza. Goncerz znalazł się na pozycji skrzydłowego i umiejętnie przedostał się, będzie strzelać.
Narożnik pola karnego, uderza, jest.
Dobry strzał, pierwszy w tym meczu celny strzał Gieksy. Dobry w sensie, że w światło bramki.
Strona rywali odkryta, Pietrzak gdzieś hasa sobie w środku boiska. Wołkowicz tu go niby asekuruje, ale no jest odkryta ta strona, no.
No ale to taka asekuracja choćby wcale.
Sędziak, dośrodkowanie w pole karne, główka i tuż obok słupka piłka przeleciała, mierzony strzał taki w długi róg.
Dośrodkowanie, który znalazł się w defensywnym pomocniku, a teraz dobre przejęcie Wołkowicza. Wołkowicz dynamicznie, 16 metr, 20 metr, Wołkowicz strzał z dystansu.
Uderzenie, ale
Pielosz pokazuje, gdzie tę piłkę Goncerz zagrywa tak, że był falowany, a teraz znajdzie się Trochim w polu karnym. Trochim, strzał lewa noga, Trochim, bramkarz broni, najlepsza okazja chyba dla Gieksy. Jeszcze aktywnie w pressingu, nie udało mu się jednak uzyskać tej piłki i to Chrobry teraz. No i błąd Lejmonas z Czerwińskim popełnili błąd, Kamiński musi walczyć z obrońcą, Kamiński.
gdzieś pola karnego, lewa strona.
Wypychani rywale, jeszcze Wołkowicz dobrze się zachował, na chwilę też wypchnął. No ale tylko na chwilę. Pietrzak znowu daleko od rywali, ten pozwala mu przyjąć piłkę, wstrzelenie piłki w pole karne, przeszła ta piłka.
A i teraz była stuprocentowa sytuacja, można powiedzieć, dla Chrobrego, ale na szczęście uderzenie prosto w słupek.
Uff.
Tak też się dzieje, groźnie, główka, wybijamy piłkę. Ale teraz jest na 16 metrze, jeden z rywali uderzenie, Kuchta musi bronić. Na szczęście zamortyzowana piłka straciła impet.
Szybko już zleciała ta pierwsza połowa, 12 minut.
Jest dośrodkowanie mocne. Przedłużenie ta piłki, Kuchta musi wybiec i łapie tę futbolówkę w ręce.
Żeby to zagrać. Lejmonas dzisiaj szybko, nie patyczkuje się, wybija po prostu te piłki.
Pietrzak, dośrodkowanie.
Ale zamknie Wołkowicz, nie zamknie Czerwiński, strzeliwuje, ale źle, piłka do Trochima, Trochim przekłada prawą nogę, Trochim!
Bardzo głęboko Czerwiński. Nie było. Trochim 17 metrem uderza! Rykoszet, ale
Rykoszet i rzut rożny, ależ okazja.
mijał teraz obrońcę.
Nie ma, nie. Musi wrócić Wołkowicz, bo już rywale wchodzą lewą stroną. Tam jest tylko Czerwiński, właśnie rywale, będzie dośrodkowanie. Narożnik szesnastki, narożnik przy linii końcowej. Włącza się Trochim do pomocy, ale nie udaje się tej piłki wybić.
Oj, teraz minięty Trochim.
Trochim minięty, nie gwizdnął sędzia.
Może być groźny ostry kąt, Chrobry. Zablokowany strzał.
Zablokowany, jest szansa na kontrę, ucieka już Goncerz, ucieka Frańczak, faulowany Frańczak i rzut wolny.
Faul, żółta kartka powinna być.
Musi wrócić Wołkowicz, bo już rywale wchodzą lewą stroną. Tam jest tylko Czerwiński, właśnie rywale, będzie dośrodkowanie. Narożnik szesnastki, narożnik przy linii końcowej. Włącza się Trochim do pomocy, ale nie udaje się tej piłki wybić.
Oj, teraz minięty Trochim.
Trochim minięty, nie gwizdnął sędzia.
Może być ostry kąt, Chrobry. Zablokowany strzał.
Zablokowany, jest szansa na kontrę, ucieka już Goncerz, ucieka Frańczak, faulowany Frańczak i rzut wolny.
Faul, żółta kartka powinna być. Kamiński z Praznowskim. Kibice Gieksy wychodzą z założenia, że nie ma nic do stracenia chyba w tej rundzie.
Zgodnie z artykułem 1 ustawy o bezpieczeństwie ruchu drogowym zabrania się noszenia i używania wyrobów pirotechnicznych.
I mamy ratowisko na sektorze gości. Oraz rzut wolny dla Gieksy.
Jeszcze raz przypominam, zgodnie z artykułem 2 ustawy o bezpieczeństwie ruchu drogowym zabrania się noszenia i używania wyrobów pirotechnicznych.
Pielosz. Długa piłka, teraz Frańczaka.
Aktywnie.
Frańczak jakby teraz minął rywala.
Mija drugiego rywala, udało mu się, ale nie ma szybkości.
Prawa strona, trzeba wbiec w pole karne. Frańczak, kilku rywali ma przed sobą, ale utrzymał się i podał bardzo dobrze.
Ależ osaczony Frańczak.
Lejmona z Pielożem teraz, ale tak trochę nieprecyzyjnie. Czerwiński uratował tę piłkę. Czerwiński. Dobrze, utrzymujemy się przy futbolówce.
Szybko, szybko, naprawdę bardzo dobrze.
Lejmona na lewą stronę.
A teraz porosi się do Pietrzaka, żeby zagrać. Czemu Trochim nie zagrywał?
Niepotrzebnie Trochim. Naprawdę Pietrzak bardzo dobrze się pokazywał na lewej stronie
Do Trochima. Trochim zabrał się z piłką. Nie był faulowany. Frańczak, jest trochę miejsca.
Frańczaka.
Frańczak przekłada na lewą nogę, na prawą. Frańczak strzał z dystansu i rzut rożny.
Frańczak uderza. Po nodze, tak jest.
Kolejny rzut rożny. Nie ma.
Nie, sędzia liniowy pokazuje, że lewą stronę zagrać jest Lejmona.
Tak.
Czerwiński ma teraz trochę miejsca, do niego piłka. Alan Czerwiński, jest kolejna próba, żeby dośrodkował. Tak to się dzieje.
Dobre. Skacze Sołtys, Bówka. Jeszcze zgarnie piłkę Goncerz do Trochima. Trochim przekłada. Lewa noga Trochim. Znowu zablokowany strzał. Ileż tych zablokowań dzisiaj.
Zablokowań dzisiaj jest bardzo dużo. Stronę zagrać jest Lejmona. Czerwiński ma teraz trochę miejsca, do niego piłka. Alan Czerwiński, jest kolejna próba, żeby dośrodkował. Tak to się dzieje.
Dobre. Skacze Sołtys, Bówka. Jeszcze zgarnie piłkę Goncerz do Trochima. Trochim przekłada. Lewa noga Trochim. Znowu zablokowany strzał. Ileż tych zablokowań dzisiaj.
Zablokowań dzisiaj jest bardzo dużo. Na prawej stronie szeroko ustawiony Czerwiński, ale piłka wędruje do Lejmonasa. Lejmonas. Teraz do Alana Czerwińskiego.
Dobrze. Jest trochę miejsca. Czerwiński dośrodkowanie. Skacze Sołtys, Główka.
Szołtys w polu karnym, główka i źle naszedł na tę piłkę. Naprawdę to było dobre dośrodkowanie. Wariant co Gieksa.
Wrażenie.
Pielosz do Czerwińskiego. Czerwiński wysokość pola karnego, prawa strona.
Nie ma Goncerza w środku, ale do Frańczaka.
Do Frańczaka, Frańczak w polu karnym, Frańczak mija przeciwnika, Frańczak ostry kąt.
Frańczak
Próba dośrodkowania.
nabił rywala, nie miał, no zrobił to, co no nie miał z czego.
Nie miał z czego.
Kontra Gieksy, Duda do Sołtysa. Sołtys trochę się kiwa. Niech on to koniec meczu.
Koniec meczu. Gieksa remisuje z Chrobrym 0-0.
I w tym momencie sędzia liniowy Łukasz Bednarek zakończył pojedynek pomiędzy GW Turów a GKS-em Katowice.
Bądźcie z nami, czytajcie nas. Do usłyszenia, Błażej i Szelu. Jesteśmy za tydzień na meczu z Zawiszą.
Po ciężkim boju to wynik 0-0.